Chciałem przedstawić Państwu, jak zainstalować moduł do PrestaShop. Pokażę na module, który jest kupiony w naszym sklepie. Wchodzimy sobie w panel administracyjny, moduły i jeszcze raz moduły. Klikamy dodaj nowy moduł. Wybierz plik. Wybieramy plik, który nas interesuje. Klikamy prześlij moduł. Otrzymujemy informację, że moduł został przesłany pomyślnie. Możemy sobie wybrać filtrowanie i wybrać na przykład x13.pl lub wpisać nazwę modułu. Wpisuję pierwsze trzy literki. Mam tutaj swój moduł Facebooka. Klikam instaluj. Przy tym module wymagana jest jeszcze konfiguracja, więc klikam konfiguruj. Akurat ja chcę, żeby był ten adres Facebooka domyślny. Klikam aktualizuj. Wybieram sobie sklep, odświeżam. I jak widać, moduł został zainstalowany poprawnie. To tyle. Dziękuję i pozdrawiam.